Proszę popatrzeć.
Partnerem pojedynku jest marka Muszynianka.
Identyczny w zasadzie wzrost. Zasięg rąk za to Kurtyki aż o 11 cm większy. Łukasz Załuska do tej pory żadnej wygranej, natomiast Marek Kurtyka niepokonany 2-0. Kurtyka jest oczywiście zdecydowanym faworytem tej walki.
Kurtykę od Załuski dzieli przepaść, jeśli chodzi o umiejętności. Kurtyka składa ciosy w kombinację, różnicuje góra, dół, prawą ręką, lewym sierpem. No jedyne co, to może popełnić błąd, zagapić się i przyjąć jakiś mocny cios. No, w boksie wszystko się oczywiście może zdarzyć. Teraz Kurtyka już chyba po raz trzeci w tym starciu mocnym lewym sierpowym. I podbródkowy, i sierpowy. Duża gama ciosów ze strony pięściarza z niebieskiego narożnika. No, ugięły się nogi Załuski po tym lewym skrokiem do przodu.
No już proszę, zachwiał się.
No, powinien liczyć sędzia.
Tak jest. I to już jest koniec. No, mi się wydaje, że Załuska powinien rozważyć zakończenie kariery. Ma co robić, na co dzień prowadzi firmę transportową, ma kilkanaście ciężarówek, jak mi opowiadał. 2 lata temu się przebranżowił, teraz wynajmuje głównie auta, działa jako podwykonawca. Kiedyś zatrudniał 30 ludzi, teraz 2, ale finansowo jest lepiej, może się skoncentrować na boksie, na swojej miłości. No ale to jest miłość na razie nieodwzajemniona chyba.
Panie i panowie, sędzia Marcin Pawlak przerwał to starcie po 2 minutach i 36 sekundach drugiej rundy. Starcie, które przez nokaut zwycięża Marek Kurtyka!
Ale trzeba powiedzieć, że to naprawdę bardzo ładne zwycięstwo Kurtyki.